Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w naszym cotygodniowym studio wywiadów z liderami. Katarzyna Rodek nadaje dzisiaj z Warszawy, gdzie mamy piękną pogodę, słońce ślicznie świeci, w ogóle jest, ptaszki ćwierkają, jest po prostu pięknie. Wybaczcie ten mój błogi nastrój. A z Bitburga Agnieszka.
Również z piękną pogodą dzisiaj, ze słońcem, z ćwierkającymi ptaszkami i w ogóle z cudownym nastrojem.
Dobrze, to już teraz dosyć będzie tego ćwierkania i będzie samo mięcho i przedstawiam wielka przyjemność w ogóle i wielki zaszczyt z naszej strony. Grzegorz Sadowski, człowiek, duch sportowca, trenuje walki, sporty walki MMA, dobrze mówię, prawda?
Nie zupełnie, ale też mieszam.
Kickboxingu.
A to zaraz powiesz, wiesz, to może lepiej, jesteś po prostu niesamowitym człowiekiem, więc proszę nakreśl nam, pokaż nam trochę, kim jesteś, co robisz w życiu, tak żeby nasi słuchacze mogli cię i widzowie mogli cię lepiej poznać i też proszę, żeby nasi widzowie napisali nam, jeżeli nam oglądają na żywo, jedyneczka i skąd w ogóle nas oglądacie, a dla tych, którzy będą potem oglądać, no to dwójeczkę poprosimy.
Dobrze.
Grzegorz, oddaję ci głos.
Przede wszystkim dzień dobry, witam. U mnie też już pogoda się wyklarowała, chociaż rano padało. Przede wszystkim dziękuję za zaproszenie. Jest mi bardzo miło, że mogę tutaj z wami podzielić się kawałkiem swojego życia. No, jestem facetem, który już ma piątkę z przodu, ale absolutnie się nie czuję w zgodzie z tym PESEL-em. Tak jak już wspomniałaś, moją pasją od, no już można śmiało powiedzieć, kilkudziesięciu lat są sporty walki. Gdzieś tam zaczynałem historię od kickboxingu, jeszcze w słynnych latach 80., kiedy mieliśmy nawet mistrza świata Marka Piotrowskiego i to była też moja wielka inspiracja, że się trzymałem tego dalej. Trochę było karate, potem trochę przerwy, dzieci, małżeństwo, aż na początku lat 2000 trafiłem do federacji nieistniejącej już w Polsce w zasadzie, można tak powiedzieć, Federacji Wietnamskich Sztuk Walki Viet Vo Dao. I tam zdobyłem po iluś tam latach, zdobyłem swoje pasy, potem trochę nastąpiła transformacja, organizacja się zmieniła na międzynarodową, ale dalej kontynuuje tę tradycję. Natomiast gdzieś tam w zeszłym roku, gdzieś tam mentalnie i faktycznie wróciłem do korzeni, a mianowicie Zdobyłem instruktora kickboxingu w Polskim Związku Kickboxingu, więc jestem też trenerem, instruktorem samoobrony i tak się tak troszeczkę bawię.
No to powiem Ci,
I owszem, mieszam, nie reprezentuję realnie MMA, ale jakby w tych wietnamskich sztukach walki było wszystko, więc były też i zapasy, były też i rzuty, chwyty, pady, stójkowe techniki, a także broń jak miecz, nóż czy kij, tak? Także wszystkiego po trochu. I tak w tym jestem.
słuchaj, powiem Ci, że tak.
Zawodowo, z wykształcenia jestem, można powiedzieć, handlowcem. Skończyłem handel zagraniczny na SGH w Warszawie dawno, dawno temu. Gdzieś tam zawodowo zwykle pracowałem w firmach handlowych. Najczęściej była to nawet nie sprzedaż, ale bardziej logistyka czy gospodarka magazynowa, jakby przesunięcia towarowe i organizacja transportu, organizacja imprez, bo też ładnych kilka lat w gastronomii na przykład przepracowałem i tam też współorganizowałem imprezy pod względem sprzętowym, towarowym, logistycznym, dostaw energii, wody i sanepidy i tam takie rzeczy. No a aktualnie wreszcie pracuję w swoim mieście rodzinnym, bo przez całe życie praktycznie dojeżdżałem kilkadziesiąt kilometrów do Warszawy do pracy. Wreszcie mam czas dojazdu do pracy maks 10 minut i to jest fantastyczne. A to dlatego, że no po pierwsze pracuję w branży takiej dość uniwersalnej, bo mało wrażliwa jest no jak każda jest wrażliwa, ale mniej wrażliwa niż inne, bo nie jest to gastronomia czy chociażby loty, które załóżmy podczas lockdownu całkowicie umarły, tylko są to narzędzia budowlane i to raczej tam kręci się cały czas. Natomiast przede wszystkim no, pracuję w dziale zakupów, zajmuję się importem, więc cały czas mam też kontakt z językiem, ale też różne tam inne rzeczy ogarniam. A dzięki temu, że pracuję na miejscu, to mam wreszcie więcej czasu, żeby się poświęcić temu, co wspólnie robimy, a mianowicie działaniu w marketingu sieciowym.
Słuchaj, tak jak Ciebie słyszę, no to masz po prostu całe pasmo sukcesów. Już zaczynając od sportu, niezwykła taka determinacja w osiąganiu celów, systematyczność, coraz większy rozwój, kolejne pasy, kolejna dyscyplina po jakimś czasie od zera, która włączyła elementy, których nie było wcześniej. Tutaj też kolejny sukces. Jeżeli chodzi o pracę, to też widać ciągły rozwój, coraz wyższe i coraz większe wyzwania. I powiedz mi, słuchaj Grzegorz, tak naprawdę jak się ciebie słucha, można by powiedzieć, słuchaj, to jest w ogóle człowiek sukcesu, który osiągnął w życiu spełnienie, który do czego się nie dotknie, to wszystko po prostu obraca się na jego plus. Powiedz mi w takim razie, co zobaczyłeś w ogóle w marketingu sieciowym? Jak to się stało, że do ciebie przyszedł marketing sieciowy, ale też przede wszystkim, co tobie wnosi? Co dla siebie zobaczyłeś tutaj?
Znaczy, no niestety ten krótki opis może faktycznie tak wygląda, natomiast gdzieś tam po drodze, jak większość z nas miał jakieś potknięcia i tak nie do końca plany się potoczyły, jakbym chciał i tak naprawdę ja już od dawna szukałem czegoś albo alternatywnego, albo czegoś, czy mógłbym uzupełnić, że tak powiem, swoje dochody, swoje działania, co troszeczkę da mi więcej takiej pewności przyszłości, tak? I ten marketing sieciowy tak naprawdę przyszedł do mnie już bardzo dawno, tylko że jakby pierwszy projekt, z którym się spotkałem, tak nie do końca chyba byłem wtedy gotowy, nie rozumiałem tego po prostu i ktoś, kto mnie do tego wprowadził, nie potrafił albo nie potrafił mnie jakby przestawić na to, albo ja nie chciałem słuchać prawdopodobnie, więc to była porażka i jak wielu ludzi, którzy do tego dotknęli i nic z tego nie zarobili, że tak powiem wprost, to są ci, którzy potem mówią, że to nie działa, ale to tak nie do końca jest, że to nie działa, tylko zawsze no, nic się nie dzieje bez przyczyny. Więc albo było gdzieś w mojej głowie za mało na tamten moment, albo było za mało prowadzenia liderskiego tej osoby, która mi prowadziła, albo jedno i drugie po prostu, tak? Tak naprawdę kilka lat temu zaangażowałem się w inny projekt, zresztą wiesz, o jakim projekcie mówię. No i wszyscy wiemy, że tutaj akurat no, było dużo wiary, dużo, dużo działaliśmy, natomiast no, tutaj rozczarowaliśmy się z innej przyczyny i tak naprawdę te poszukiwania cały czas trwały, mimo że tak naprawdę już dawno powinienem machnąć ręką. No, to nie dla mnie, to nie działa, ja już nie mam głowy i tak dalej, ale tak naprawdę z reguły tak jest, z reguły tak jest.
No z reguły tak jest, tak? Kiedy ktoś się sparzy w jednym, to już jakby mówi, Uogólnia się na wszystko, mówi nie, to absolutnie nie dla mnie i jest zwrot o 180 stopni, tak? A u ciebie jednak nie, tak?
No mnie nie, dlatego że ja sobie powiedziałem tak, no w moim przypadku duży, duży wpływ na to, że podjąłem decyzję, żeby wejść w ten konkretny projekt, w którym jesteśmy, miały przede wszystkim dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że no znalazłem się na dość ostrym zakręcie życiowym, bo byłem no, kilka lat po rozpadzie mojego związku małżeńskiego, utrzymuję swoje mieszkanie samodzielnie, to już, no a to wiadomo, że przy stale rosnących kosztach i w ogóle samodzielne, to nie jest taka prosta sprawa, więc trzeba czasami sobie wiele, wiele rzeczy odmawiać. A poza tym przyszła pandemia, ja wtedy byłem właśnie aktywny wokół, bo świadczyłem usługi wokół branży hotelarskiej i gastronomicznej. No i wiadomo, przyszła pandemia i po prostu lockdown zabił tę branżę, więc tak naprawdę zostałem w pewnym momencie bez środków do życia, więc to był dla mnie dodatkowy kop, że nie, musi być coś jeszcze, bo jeżeli ja no, nie znajdę szybko, a perspektywy były niewielkie, jak branża po branży siadała, gasła, ludzie tracili pracę albo po prostu przestoje były w różnych tam przedsiębiorstwach, w tych właśnie najbardziej wrażliwych na to, no po prostu zamkniętych branżach. No to jakby to był dodatkowy kopniak w 4 litery, szukaj dalej i szukaj konkretnie. No i trafił się ten projekt, który po prostu to był drugi element, bo jak się przyjrzałem mu, to stwierdziłem, kurczę, to jest chyba najlepszy projekt z tych wszystkich marketingów sieciowych, z którymi się spotkałem, bo po prostu po pierwsze jest taki mój, bo no mamy tutaj takie przede wszystkim ideały, które tutaj firma przedstawia, które są absolutnie zbieżne z moimi. No przede wszystkim pomaganie innym ludziom, szacunek do drugiego człowieka i po prostu, no niby jestem sportowo jestem zawodnikiem ewidentnie singlowym, prawda, no bo tutaj się nie walczy drużynowo, ale jestem też bezwzględnie, ewidentnie zwierzęciem stadnym i dlatego bardzo dobrze mi się i w zakładzie pracy jakimkolwiek byłem, pracowało w drużynie, że tak powiem. I to mnie zawsze uczyło takiego wzajemnego wsparcia. No i spojrzałem na ten projekt, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza, to się zgadza. Poza tym ja mówię, nigdy nie byłem takim z prawdziwego zdarzenia handlowcem, że jakimś przedstawicielem handlowym, raczej jeżeli już, to zajmowałem się administracją sprzedaży, ewentualnie jakieś tam analizy robiłem i sugerowałem jakieś kierunki. A tutaj uznałem, że to jest po prostu do zrobienia, bo ja przede wszystkim nie potrafię komuś czegokolwiek rekomendować, polecać, tak jest, jeżeli ja sam w to nie wierzę, jeżeli ja sam tego nie rozumiem i po prostu nie ufam w ten produkt, w tą firmę i w to, co firma obiecuje. I tak naprawdę przez pierwsze pół roku mocno się przyglądałem produktom, sam z nich korzystałem, obserwowałem opinie, pytałem się też moich klientów, którzy z mojej rekomendacji wzięli produkty, których ja sam jeszcze nie przetestowałem, też o ich opinię, żeby mieć to wszystko nie gdzieś z czyjegoś opisu, tylko jakby z pierwszej ręki, czyli z moich doświadczeń, doświadczeń moich bliskich, którzy nie mają powodu, żeby mi mówić nieprawdę, tak?
Organoleptycznie sprawdzić.
No i w pewnym momencie kliknęło, konkretnie na jesieni zeszłego roku, i padło żelazne postanowienie, tak, to jest ten drugi element, którego mi brakowało i tutaj poczułem, że jestem u siebie, poczułem biznes, poczułem produkt, zawierzyłem firmie, a nawet przez chwilę się nie zawiodłem. Stąd te sukcesy, stąd te awanse, stąd ta chęć działania dalej po prostu tutaj, bo wierzę, że kiedyś jeszcze może dojdzie do takiego momentu, że może będę w stanie absolutnie zrezygnować z etatu i tak, tylko kiedy?
Nie może, tylko kiedy.
No dobrze, no 2 lata.
Nie może, tylko kiedy.
<laughs>
<laughs> Ale
Ja się...
2 lata.
Grzegorz, widzisz, czy to nie jest, przepraszam jeszcze Agnieszko, bo chciałaś zadać pytanie.
Spoko, spoko. <laughs>
Wiesz, jak obserwuję w ogóle sportowców, to jest tak, że w sporcie bardzo ważne jest zaufanie do trenera, bo ty jeszcze nie wiesz, tak? Nie wiesz, czy ten plan treningowy doprowadzi cię do takich rezultatów.
Mhm.
Czyli musisz zaufać trenerowi, który się na tym zna i jednocześnie bez jakby takiej wiary, tylko z ufnością, poddając się trenerowi, robi systematycznie to on, co ci mówi, tak jakby na ślepo, nie? Czy ten sposób poddania się właśnie tego mindsetu sportowego, czy to w jakiś sposób wspomogło twoje sukcesy i twój mindset, jeżeli chodzi o marketing sieciowy?
Z całą pewnością aktywność sportowa, nawet nie mówię o wyczynowa przede wszystkim, tak? Jeżeli ktoś idzie po wyniki jakieś i tak naprawdę nie ma to znaczenia, czy to jest szachista, czy to jest kickbokser, czy to jest piłkarz. W jakimkolwiek sporcie, w którym chce się rozwijać, osiągnąć jakieś sukcesy, albo po prostu być dobrym sam dla siebie, to zawierzenie, że tak powiem, planowi treningowemu to jest pierwsza rzecz, ale przede wszystkim sam trening. Trzeba się zaangażować, trzeba mnóstwo razy powtarzać. To mój, no, myślę, że milionów na tym świecie ludzi idolem sztuk walki jest Bruce Lee. I Bruce Lee zawsze mówił taką jedną maksymę. Ja się nie obawiam faceta, który uczył się tysiąca technik. Ja się obawiam tego, który 1000 razy wykonał jedną technikę, bo ona będzie dopracowana do takiej perfekcji, że jak on mnie trafi tą techniką, to jest po mnie. I to jest to. Tutaj to tak naprawdę wszystko polega na konsekwencji, na zaangażowaniu, na realizacji tego planu treningowego, bo no tylko przez powtarzanie tej techniki dochodzimy do wprawy, tak? Do wprawy i do skuteczności. W sportach walki to jest tak, najpierw technika, jak już technikę opanujesz, to powolutku wtedy dokładamy szybkość, jak już ładnie to łączysz, dokładamy wtedy siłę i jest wtedy super power, tak? I tak naprawdę w działaniu takim biznesowym, jaki my robimy, to jest dokładnie to samo. Znaczy dokładnie, no wiadomo, że inne czynności wykonujemy, ale też jest lider, który nas poprowadzi, wytłumaczy, odpowie nam na pytania, wątpliwości. Jest plan działania, są narzędzia, znajdujemy sobie, że tak powiem, obszar swojego działania i po prostu powtarzalnie idziemy, że tak powiem, na rynek, tak? I realizujemy ten plan. I wiadomo, tak samo jak w sporcie, trzeba parę walk przegrać, żeby wyciągnąć z praktyki trochę lekcji, żeby być po prostu mądrzejszym i skuteczniejszym i być gotowym na pewne rzeczy, które już potem z kolejnymi razami powtórzeniami po prostu się nie zaskoczą na tym ringu, tak? Czy w rynku, tak? Także to na pewno taka konsekwencja w działaniu i zaangażowanie to jest podstawa, żeby osiągnąć cokolwiek.
Akurat tutaj Agnieszka jest też sportowcem i jest reprezentantką kadry narodowej, więc wy jako sportowcy doskonale się rozumiecie. Agnieszka, widzę, że kiwała głową dokładnie.
Tak, ja się zasłuchałam w to, co Grzegorz mówił, bo faktycznie tak jest. I jak u mnie osobiście i u ciebie, Grzegorz również, Bardzo to wszystko przekłada się na takie życie codzienne i na to, co robimy, bo my doskonale sobie zdajemy z tego sprawę, że nie wystarczy właśnie wyjść na ring czy wyjść na stadion, żeby te zawody wygrać. Żeby je wygrać, to trzeba się przygotować, to jest ciężka praca, to są treningi, to jest systematyczność i dzięki tej systematyczności właśnie i tak naprawdę pracy, którą wykonujemy, osiągamy sukcesy. Tak? I to się bardzo przekłada właśnie też na nasze codzienne życie.
Dokładnie.
A jeszcze chciałabym w takim razie zapytać Cię, bo za chwilkę nam się już mamy 20 minut, jeszcze 10 minut. Czym chciałbyś się podzielić z takiego osobistego doświadczenia osoby, która, no właśnie, która wcześniej nie zobaczyła dla siebie miejsca w innym marketingu sieciowym, sparzyła się i tak dalej. Jakby na co zwrócić uwagę dla kogoś, kto powiedzmy jest w jakimś marketingu sieciowym, ale no z jakichś tam powodów coś mu nie leży. Co powinien zrobić albo na co zwrócić uwagę, kiedy chce zmienić coś, bo jeżeli jest przekonany do marketingu sieciowego, no to będzie szukał, wiadomo, innej możliwości w tym obszarze dla siebie. Na co ty zwracałeś uwagę? Już powiedziałeś część rzeczy, które są dla ciebie ważne, czyli te wartości, uczciwość, lojalność, tak, człowiek w centrum. No to są te wartości też, które charakteryzują sportowca, tak, ta pomoc wzajemna, tak, to jest bardzo ważne. Ale co jeszcze?
No tak jak już powiedziałem, ja przede wszystkim muszę być przekonany do czegoś, żeby komukolwiek to polecać, rekomendować. A tutaj tak naprawdę uzbierałem wszystko, bo czasami ktoś wystarczy, że się... Znaczy u nas mamy tak naprawdę, mamy trzy podstawowe elementy, które mogą jakby być mobilizacją osoby nowej, czy tej osoby, która weszła do działania w marketingu sieciowym, ale jeszcze nie za bardzo się w nim odnajduje. W naszej firmie mamy trzy rzeczy, tak? Bo mamy bardzo, bardzo bogaty pakiet szkoleń, możemy postawić na zdrowie, bo mamy takie produkty, które przede wszystkim można zastosować do poprawy swojego zdrowia, wzmocnienia organizmu, odporności i tak dalej, i tak dalej. I też polecać to innym, bo jeżeli się to do tego przekonamy. No i właśnie biznes, czyli możliwość zarabiania, łącząc te wszystkie elementy tak naprawdę.
I ja, no mówię, tak długo się przyglądałem właśnie dlatego, że gdzieś byłem tam mocno powściągliwy i mocno, mocno nieufny, szczególnie tak,
Te wcześniejsze doświadczenia, rozumiem Cię, już tak pozwoliły na to, że byłeś bardziej, wiesz, powściągliwy, bardziej ostrożny, chciałeś głębiej się przyjrzeć, żeby nie popełnić podobnego błędu.
tak. Dokładnie. A tutaj sobie po tym, że tak powiem, półroczu obserwacji poskładałem sobie. Jest produkt, jest pełna wiara, jest firma sprawdzona wcześniej przez naszego wspólnego kolegę, wykręcona na lewą stronę, jest bezpieczna i dowozi wszystkie obietnice, pasuje mi, są szkolenia, no i przede wszystkim narzędzia. No, mamy takie narzędzia, że naprawdę wyręczają nas, nie wiem, jak jeszcze będą modyfikowane, to niedługo jeszcze będą chyba spały za nas, bo już większość rzeczy za nas robią. Oczywiście też musimy nauczyć się nimi zarządzać i nimi posługiwać, tak? Bo znowu to tak samo jak z treningiem, też musimy to wiedzieć, jak to używać i to na pewno przyniesie skutki, więc mi się to wszystko po prostu poukładało w całość. Natomiast dla osób, które chcą, szukają czegoś i przykładowo mają styczność chociażby z kimś z nas.
Ale jeżeli chodzi o różne filmy, wiesz, tak jakby powiedzmy ogólnie, nie koncentrując się na konkretnej jednej firmie, tylko jakie elementy, nie, w głowie każdy sobie powinien, nie wiem, według ciebie ułożyć, żeby mógł sobie dobrze wybrać, na co zwrócić uwagę według ciebie.
No mówię, z uporem maniaka na pewno na produkt, ale też na perspektywy, bo wiele firm na przykład blokuje, moim zdaniem blokuje takie osoby, które szukają faktycznie drugiego źródła dochodu, bo w niektórych firmach są jakieś dziwnie wysokie na przykład progi wejścia, że po prostu wielu ludzi absolutnie nie, po prostu nie stać na to, żeby zacząć tam działać. No i tak naprawdę oni szukają dalej i coraz bardziej się rozczarowują już na etapie poszukiwań, tak? Bo firma po prostu wcale nie jest atrakcyjna, wcale nie zaprasza do współpracy tych, którzy potencjalnie szukają dodatkowego dochodu, tak? Bo po prostu nie są w stanie przejść tej bariery, tak? No i tak naprawdę każdy taki biznes musi po prostu komuś leżeć i on musi pasować. Bo bez względu na to, jakie by nie były fantastyczne produkty, jak firma jest mało, że tak powiem, proludzka, to też wiele osób w to nie pójdzie, bo jest właśnie przyzwyczajona, tak jak ja, do takiego współdziałania w zespole. I ja nie wyobrażam sobie tutaj z jakiegokolwiek sukcesu osiągnąć, jeżeli by mnie ktoś po prostu, że za przeproszeniem, kupił moją rejestracją i moim zamówieniem i zostawił mnie samego. Absolutnie myślę, że okej, zakochałem się w dwóch czy trzech produktach, może bym je dalej kupował, natomiast biznesu bez tego nie było, bo ja bym się po prostu szybko wypalił. Więc tutaj to wsparcie musi być od razu dane na dzień dobry, czego oczywiście na początku nie widzimy, tak, bo jeszcze tych ludzi nie znamy, jeszcze nie znamy tej organizacji, natomiast jak ktoś jest, że tak powiem, odpowiedzialny i nie chce sam sobie zrobić źle, to powinien po prostu wszystkie nurtujące pytania zadać, zanim podejmie decyzję, że wchodzi do biznesu, do takiej firmy czy innej.
No i to jest bardzo ważne, Grzegorz, co powiedziałeś, żeby właśnie przyjrzeć się otoczeniu, z którym ewentualnie będziemy współpracować, tak? Czy faktycznie będzie to wsparcie, czy będziemy mieli możliwości rozwoju. Wysłuchałam Cię dzisiaj, Grzegorz, z ogromnym zaciekawieniem. Kasia wyczerpała listę pytań, które <laughs> miałam do Ciebie. Słuchaj, i jestem pod ogromnym wrażeniem naprawdę. Jesteś świetnym liderem, świetną osobą i myślę, że wszystko, co sobie założyłeś, na pewno się spełni. Także gratuluję Ci sukcesów, które już osiągnąłeś i naprawdę, naprawdę czekam na więcej.
Słuchajcie, obserwujcie Grzegorza, Grzegorz Sadowski, obserwujcie go, bo naprawdę bardzo wartościowy człowiek, wiele można się od niego nauczyć.
Ja również dziękuję bardzo.
No i po prostu jest fantastycznym też kumplem, kolegą, co tu dużo mówić.
Dokładnie.
No. <laughs> Ja się też cieszę, że znamy się.
Człowiek, z którym Grzegorz to człowiek, z którym śmiało możemy iść i spełniać i realizować nasze cele i marzenia.
Ja również. Tak jest, a moje przesłanie do osób, które nas słuchają, to zawsze powtarzam, do tych szczególnie, które jeszcze nie dały się zaprosić, jeszcze nic nie wiedzą o naszym biznesie, dajcie się zaprosić. Poświęćcie dosłownie 12 minut, żeby zapoznać się z tym, co proponujemy. Decyzja i tak będzie zawsze wasza, ale to zawsze może się okazać kiedyś, że to była niewykorzystana okazja. A co to jest kilkanaście minut, żeby zapoznać się odrobinę z naszą firmą, a jeżeli będzie interesująca, to zadać pytań więcej. Może to jest właśnie ten moment, że właśnie znaleźliście, tak jak ja kiedyś, to drugie źródło, które mi naprawdę pasuje i jestem tu jak u siebie.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo. Grzegorz Sadowski był naszym gościem, wspaniały lider, osoba o wielkim potencjale, która jeszcze dużo osiągnie, będziemy to widzieć.
Dziękuję serdecznie.
Dużo już osiągnąłeś też jako sportowiec. Żegnamy wszystkich bardzo serdecznie. Katarzyna Rodek, Agnieszka Ziętek.
I Grzegorz Sadowski.
<laughs> Już ci powiedziałam.
Dziękuję.
Grzegorz, pięknie, pięknie Ci dziękujemy, że byłeś naszym gościem.
I życzymy wszystkim, tak, dziękujemy bardzo i życzymy wszystkim dobrego dnia.
Dziękuję jeszcze raz za zaproszenie.
Cześć.
Wszystkiego dobrego, cześć, cześć, trzymajcie się.
Cześć.